W minioną niedzielę w starej hali sportowej GOSiR rozgrywany był turniej piłkarzy ręcznych w ramach przygotowań do zbliżającego się sezonu ligowego. Do rywalizacji przystąpiły cztery zespoły.
Szczypiorniak w pierwszej stolicy to już nasz taki szczególny turniej, który organizujemy w zasadzie od początku naszego powstania. Skupiamy się głównie na rozgrywkach młodzieżowych, no ale dzisiaj gramy akurat seniorami. To jest turniej przygotowawczy do drugiej ligi seniorów, w której będziemy dalej występować. Biorą udział zespoły, oczywiście nasz Szczypiorniak Bank Spółdzielczy Gniezno, przyjechały zespoły pierwszoligowe z Bydgoszczy, z Konina oraz juniorski zespół M K S-u Poznań. Rozgrywki ligowe zaczynają się za trzy tygodnie, to jest szesnasty siedemnasty wrzesień. Jeszcze dokładnie nie wiemy, w który dzień zagramy, prawdopodobnie siedemnastego września, ale to będziemy ogłaszać na Facebooku. E, Więc liga się zbliża, to jest turniej, gdzie mamy sobie troszeczkę ograć, bo jeszcze grania za dużo nie mieliśmy, skupiliśmy się na przygotowaniu fizycznym do sezonu, a teraz przygotowujemy się również już pod względem te- taktycznym.
Ostatecznie po kilkugodzinnej rywalizacji pierwsze miejsce zajęła drużyna ze Startu Konin przed A Z S Bydgoszcz. W meczu o trzecie miejsce gospodarze Szczypiorniak Bank Spółdzielczy Gniezno przegrał minimalnie dwadzieścia jeden do dwudziestu dwóch z juniorami M K S-u Poznań.